Siemano, tutaj Rafson z kanału RafsonGames, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Borderlands The Pre-Sequel. Moi drodzy, zanim zaczniemy, zapraszam was serdecznie do wspierania mojej pasji poprzez S M S oraz poprzez PayPal. Zbieram pieniądze na HyperX Quadcast lub na inny mikrofon. A my przechodzimy do tej misji z skrzynką pocztową. I w tej chwili możemy chyba tutaj zamienić. Tak, dokładnie. Możemy tutaj zamienić na coś chyba lepszego. Albo i nie. Więc tak, zdonatowałem dwa na pięćdziesiąt. No ciężkie to będzie. Bardzo męczące. No ale cóż, bywa. No, ale okej. Mamy już tutaj misję związaną z zabijaniem za pomocą las-, laserowej broni, e, Scavengersów. Musimy tutaj jeszcze misję główną zrobić. E, coś jeszcze? Ste-, Stanton Sliver. Muszę iść, no i w końcu wykonać tą misję z lodem, tak? Tak. Lecimy w takim razie. Napierdalaj! O, trochę tutaj. O. Pięknie. Tak fajnie się rozpędza, nie? No właśnie. Dobra, wykonajmy w końcu misję Two Arms albo Zapet. Najlepiej Zapet zrobić. No i tyle, nie? Zresetuję mapę i robię Z W. Dobra, więc tak, albo możemy zanieść ten lód Ninie, albo zanieść to Barbotowi. Może zanieśmy ten lód Ninie.
Zobaczymy, co się stanie wtedy.
Good. It's good job you do. You make Nina very happy. Maybe you'll be nurse now. <laughs> Nina joke at you. You squeeze Nina out. Nina squeeze you. <laughs> Hard.
No i mamy rzadką broń. Bardzo spoko.
Your skin very nice.
Możemy to zamienić. O.
Leave to me and do.
No i level up w końcu. Weźmy to. I tyle. A my przechodzimy do kolejnej misji. Dobra, jesteśmy. Sprawdzę, czy ja nagrywam. Tak, nagrywa się.
How about we spice things up a bit, really send a message?
Pięknie.
Set fire to a few scabs. Help clean the place up a bit.
Ostrożnie tam.
Don't forget, you'll need to do it in an oxygen-rich environment. Go science!
Pięknie.
Nice. While lasers can be fired in a vacuum, they're way more effective in an atmosphere because they set fire to things, which needs air, obviously. Try to keep up.
Serio nie zabiłem go? No dobra. Ignite Scavengers, okej. Dobra, padła szmata. No już prawie bym spadł, nie? Jeszcze pięciu.
That's ten! It's like you're cleaning up moon scabs, making the universe a nicer place.
No to już było. Dobra, lecimy dalej w takim razie. Z kolejnymi jełopami. Dobra, jesteśmy. Czy mamy jakoś ich podpalić, nie?
Sweet!
Dobra.
But don't forget, lasers work best when there's an atmosphere.
Niech się palą skurwysyny.
To mi nie wyszło. Kurwa mać. Nie wiem, czy jak zaliczę tą misję, to wtedy nie wykonam te, tej misji z podpaleniem. No nie wiem właśnie.
Scavs really yank my chain, and that weapon works a treat on them, bar the not burning part. I've been dying to tinker with a laser weapon for ages. Bring it back to mine and let's see what they can do. You might learn a thing or two as well.
Aha, nie wykonuję wtedy tej misji, szkoda. A chciałbym to wykonać, nie? O, auto. Jeszcze zabiję ich kilku. Super, super. Lecimy dalej. Jest jakaś fajna broń może, albo coś innego. Quality weapons tylko. Dobra, no to szukamy broni. Jakiejś fajnej. Dobra, słuchajcie, jesteśmy już na miejscu. Zabijmy tych debili. No niestety padłem. Nice. Pięknie. Teraz idziemy tutaj szybko.
I forgot about this building.
No i teraz tak.
Combo's eight oh oh eight. Don't ask me how I know. At least the place still has power.
Aha, osiem zero zero osiem, tak?
To już wiem, jaki kod mniej więcej jest.
Before Dahl upped skirts and left Elpis, they integrated Moxxi's improvements into the production model. They deny it, though. Plug in the scrambler to that Digistruct machine. Yeah, that's it. Now just order yourself up a Stingray.
Fajnie, fajnie. Aha, Moonbuggy odblokowałem, tak? Stingraya wezmę.
Ponza! And I've
Press F. Boost upwards. And slam press G.
been able to hack their system to copy a fresh plan over, so you'll be able to Digistruct these anywhere from now on.
Fajnie.
Now get your backside to see Pickle, though feel free to get a feel for her first. See what she can do.
Ale zajebiste. Podoba mi się. Ciekawe, jakie on ma jeszcze tutaj rzeczy trzyma. Jakieś rakietki czy coś. Zaraz to sprawdzimy. No ma jakieś rakietki, nie? Ma jakieś rakietki. Ups, ostrożnie. Ostrożnie tam trzeba. Dobra, zajebiście. No i superancko. Fajny to pojazd, podoba mi się, taki latający, nie?
Yeehaw! Step aside.
On tak fajnie się przyspiesza. Mogę coś z tym zrobić jeszcze? Tak, mogę mieć rakietki. Fajnie. Mogę mieć rakietki. Sprawdzimy jeszcze. Takie zamrażające rakietki, nice. Find Davis. Tutaj muszę wjechać, tak? No dobra.
Zajebiście.
Now you're on a Stingray, you can jump that, no worries. Probably.
Kurwa. Zjebałem. Jeszcze raz trzeba. No cóż.
Move out and try not to die again, maggot. These things are expensive.
Jeszcze raz. Tutaj trzeba zrobić. Okej. Więc musiałbym jakoś przyspieszyć.
Nice.
O, dobra, teraz można lepiej.
I told Pickle you're coming. Just go meet him.
Dobra, wlatujemy tutaj. Aha, Find Davis Piku. Gdzie to jest w ogóle? Outlands Canyon. Aha. To wiecie co, no to musiałbym tutaj najpierw jeszcze wykonać. Jeszcze tutaj musiałbym wykonać, a dopiero potem pojedziemy w tamte strony, nie? Dobra. Tam się już niestety nie dostanę tym pojazdem. Okej. Teraz można wjechać na całość. Dobra, nieważne. Tu mamy misję, tak? No to będzie długa droga.
I heard you're shopping around for spare grinder parts. Well, get your own. This one's totes taken.
Słuchajcie, zbliżamy się do tego miejsca. W końcu. Oni nadal mnie gonią, niedobrze. Trzeba ich trochę rozkurwić. Nice, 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 nice. Trochę zlagowało.
No trzeba to brać. Nie za dużo was, halo. Czemu ja nie używam tarczy, halo? Dawaj, dawaj. Nice. Pięknie. Bierzemy, bierzemy. Okej. Teraz jest już spoko. O. Eee, to jest słabe. To weźmiemy. Tego nie potrzebuję. Potrzebuję białych części do misji. Serio. Okej, schodzimy na dół. Może zamienimy na coś innego. Na przykład na pistolet. Tak lepiej. Tutaj coś muszę zrobić? Find second grinder. Że coś na górze trzeba, nie, no nie wiem już. Czy coś na górze było? Sprawdzę jeszcze raz. Tutaj coś?
Atmosphere detected.
Ja nie potrzebuję. Tutaj coś, no nie wiem właśnie. Czy na dole? Może na górze całkiem. Zaraz to sprawdzę.
Warning, oxygen levels at half.
Okej. Żeby mi się to nie zmarniło. Ten tlen mój.
Bonza! No sign of Rooster Booster.
O, dobra.
He must have chickened out. Smash that thing to pieces and get the recombiner matrix out of it. Luckily they're tough bits of tech too.
Ooh, you'll need something a bit explodier to get into one of my grinders.
Crap! It's tougher than I thought. Bingo! Just enough to crack open that stubborn grinder.
Serio? Ładunki wybuchowe trzeba zebrać. Okej. I wsadzić te ładunki do detonatora. Okej. Okay. Nie mam tlenu. Sprzedałby mi się ten tlen. O, dziękuję. Okej. I teraz tutaj.
Nice. Now, get to a safe distance, set that detonator, and we'll be good to go. That's probably far. Nice! Now blow the charges.
I cyk. Ładnie. Znowu trzeba tam się dostać.
And dropping.
Tak się nie dostanę.
Teraz lepiej. O.
Great. Now come on back and let's get this grinding show on the road.
Return to Springs. Concordia, nie? Tak, Concordia. No to słyszymy się w takim razie za chwilę na miejscu. Albo Outlands Canyon, o właśnie. Nie no, Concordia. Tak, Concordia. No to słyszymy się za chwilę na miejscu. Dobra, jesteśmy w Concordii. W końcu.
At least the Meriff kept the trade.
Idziemy do Springs.
Oh, hi, stranger. Follow me.
Eee, mam za nim iść, czy... Bo ja już nie wiem. Nieważne.
See old Bessie over there? Slot the unassembler linkage and the recombiner matrix into her. Let's see if that does the trick.
Place grind and parts.
Yes. Looks like she's back from the dead, but we need to make sure. These babies can, if you're lucky, spit out nice shiny equipment, but you have to know what to put in them first. Kind of like a recipe. Put in any three weapons of the same quality and you might get back a weapon of a higher quality. Sweet, eh? I've got some old ones on the table over there. Use them.
Aha, czyli jak wsadzę tam kilka broni niepotrzebnych, to wtedy zamieniają się w lepszą broń, tak? Mam rację?
This grinder is ready for use.
Zaraz to sprawdzimy. Na przykład wsadzę to. Wsadzę coś niepotrzebnego, może to na przykład już.
Three items, soldier.
No i może wsadzę jeszcze to. Ok.
Insert three items if you want to grind at this machine.
Teraz lepiej.
Dull grinder, ready for service.
A jeszcze. To jeszcze raz. Nie, może coś pominąłem.
You falling asleep on me, soldier?
Wsadź to. Wsadź to. Wsadź to.
Feed three items, soldier.
No i grind. Bo swap. Nie, grind.
Falling asleep on me, soldier?
Grinder activating.
Look at her grind! Sweet as!
Make your enemies hurt, soldier.
These babies come with a lot of recipes, but unfortunately there's no instruction manual. You'll just have to experiment. Though I do remember someone telling me using moonstones will ensure you always get the best possible items out of them.
Serio?
Well, good luck and thanks for the help.
Serio, kurwa?
Nice work dealing with those scabs. Fire weapons love a bit of flesh to work on, especially in an atmosphere. Give me that weapon and let's have a bit of fun. I hear these things can be tuned to shoot heaps of different elements. I've been tinkering with that laser you gave me, made a few frosty adjustments. I'd love to see what it does to Torques now, another of Elpis's deadly denizens. Want to give it a field test and help clean house a bit in the process?
Serio, kurwa? Dałaś mi jakąś chujową broń, naprawdę? Jakiś S M G na piątym le- poziomie? Ja pierdolę. Serio, kurwa? No dobra, trzeba teraz zabić torki za pomocą zmodyfikowanej broni. To nie? Tak, za pomocą tego. Sprawdzę coś jeszcze. Hmm, tutaj nie. Coś mamy. Albo tutaj.
Now there's a giant laser coming down from the sky.
Coś kupimy za te kryształy. Za tą walutę.
What you looking for?
Dobra, kupmy to.
Tell anybody where you got that.
Kupmy jeszcze to.
Ha ha, take it.
No i super.
Stay gone.
Więc tak, Zapec dwa zero. Trzeba tutaj rozjebać torki za pomocą zmodyfikowanej broni. E, główna misja. Znaleźć Davisa Pickla. No i zdonatować tam e, jakieś tam zwykłe bronie. Nie. dwa na pięćdziesiąt to jest dopiero cztery procent tej misji. Dobra, słuchajcie, ja powoli kończę. Dzięki za obejrzenie. W następnym razem będziemy wykonywać kolejne misje poboczne, jeśli będą takowe. Tak więc na razie i cześć. Słyszymy się za tydzień, jak zwykle.
The sleep of the dead.
Jeśli spodobał Ci się mój film, kliknij kciuka w górę, skomentuj film oraz subskrybuj mój kanał. A hejterom życzę palca w dupie. Nara!